Tematem dzisiejszego spotkania jest powołanie do macierzyństwa, a porozmawiamy o tym z panią Łucją Tacik, familiologiem oraz doradcą życia rodzinnego, a przede wszystkim mamą dwójki dzieci. Na początku chciałabym zapytać, czy musimy podnosić macierzyństwo do rangi powołania, skoro i tak to jest jedną z najważniejszych rzeczy w życiu kobiety.
Dzień dobry. Oczywiście, że musimy. Kobieta jest wybrana do stania się matką nie tylko przez Pana Boga, ale też właśnie przez mężczyznę, który chce z nią założyć rodzinę. Mężczyzna powołuje jakby tą kobietę, a kobieta odpowiada na to powołanie, powołując go też do bycia ojcem. Poza tym macierzyństwo jest powołaniem, no bo to tak trochę skomplikowana sprawa.
Mhm. A czy musimy to komplikować i zawsze zaczynać od Adama i Ewy?
Oczywiście, że tak. Dobrze, że to zauważyłaś. Jest to tak ważna sprawa, że na pierwszych stronach Biblii mamy wzmiankę właśnie o Adamie i Ewie. Ewa z hebrajskiego oznacza dająca życie. Stąd też widzimy, jak dużą rolę odgrywała mama w tamtych czasach. To powołanie do bycia mamą możemy później przelać właśnie na miarę naszych czasów Maryi. Ona stała się właśnie takim symbolem mamy, czy też matki całego narodu. Z niej możemy czerpać przykład, możemy uczyć się od niej bycia właśnie dobrą mamą, dobrą żoną, dobrą opiekunką rodziny.
Czyli powołuje zarówno Bóg, jak i człowiek. Czy w takim razie powołanie rodzi się już w niebie, czy na ziemi?
Powołanie rodzi się w sercu. Zresztą mówimy, że dziecko rozwija się pod sercem mamy, czyli czuje jego rytm bicia serca, czuje tam, słucha jego melodii. Więc można powiedzieć, że macierzyństwo jest nie tylko owocem miłości, ale też gotowości do stania się Stania się matką, pragnienie ofiarowania się bezinteresownemu, bezbronnemu właśnie człowiekowi. I to chyba jest najpiękniejszy obraz ludzkiej miłości.
Czyli w takim razie same budzimy powołanie w sobie?
Może nie tyle budzimy, co czujemy. Każdy z nas zaczyna czuć taki głos wewnętrzny, który jest odpowiedzią właśnie na wołanie Boga. Każda z nas, mówię tutaj o mamie, we właściwym dla siebie czasie odczytuje to, czy jest to właściwy moment, by zostać mamą, czy też nie. Natomiast w 100% żadna z nas nie wie, czy to faktycznie jest ten moment mój. Ale jak już zostanie mamą, to na pewno daje 100% z siebie, żeby to powołanie w pełni wypełnić razem z wolą Bożą.
To czy jeżeli teraz mogę spytać, kiedy u Pani narodziło się to powołanie, ta gotowość? Czy to było może po ślubie, czy jeszcze wcześniej?
<laughs> Jakby się tak zastanowić, w sumie ja nigdy się tak dogłębnie nie zastanawiałam, ale tak teraz wspólnie z Wami się zastanowię, jak to mogło być. Na pewno to było przed ślubem. Na pewno to była sytuacja, w której czułam się bezpiecznie ze swoim jeszcze chłopakiem. Wiedziałam, że jeżeli jutro by się mnie zapytał, czy zostanę jego żoną, wiedziałam, że w ciemno odpowiem tak. No ale to był taki moment, my się znaliśmy już sporo, bo 5 lat się znaliśmy, 2 lata byliśmy już ze sobą jako para. Także mówię, to nie było tak z dnia na dzień, to było odkrywanie i poznawanie siebie. I to był chyba taki moment, kiedy poczułam, że on jest właściwą osobą, z którą chciałabym spędzić resztę życia. I w zasadzie niedługo potem, bo po paru miesiącach się mi oświadczył, więc mówię, w ciemno powiedziałam tak i razem zaczęliśmy tą drogą kroczyć wspólnie.
Teraz często można usłyszeć, że matki chcą być samowystarczalne z wyboru, wychować dziecko bez męża, bez ojca.
No tak, ale to powołanie właśnie nie rodzi się w samotności. Skoro jest wybraniem, no to musi wypływać z relacji, ze spotkania. Jest odpowiedzią właśnie na miłość z drugim człowiekiem.
A czy twierdzenie, że kobieta ma prawo stać się matką, jest trafne?
Właściwie nie. Ma tyle samo prawo, co i powołanie. Zresztą nie każda kobieta może zostać mamą, zarówno tą biologiczną, jak i fizyczną. No i to nie jest tak, wiecie, na pstryknięcie palca, że chcemy zostać mamą i nią jesteśmy. I to nie jest tak, że mamy nieograniczony wybór i że w danym dla nas momencie zostaje mamą, bo tak chcę, bo wszyscy inni chcą. Nie, tak to niestety nie działa. Musimy pamiętać, że To jest decyzja, jak przy każdym innym powołaniu. My odkrywamy w sobie ten głos i decydujemy o tym, czy idziemy, czy odpowiadamy na to nasze powołanie, czy też nie.
Mówi się, że miłość matki jest bezwarunkowa, ale co to tak właściwie znaczy?
No tak w skrócie mówiąc, to mamy kochają mimo wszystko. Niezależnie czy dzieci nabroją, czy coś napsocą w szkole, w domu, czy też nie spełniają naszych, wydaje się nam, oczekiwań, nie spełniają naszych, powiedzmy, marzeń. Mama kocha mimo wszystko. I właśnie o to w tym chodzi, że to jest taka miłość bezwarunkowa. Matka nie przestaje kochać, nawet wtedy, kiedy dziecko gdzieś nie sprosta jej oczekiwaniom, czy pójdzie w inną drogę, inny zawód obierze niż sobie rodzice, czy też mama zaplanuje. I to jest właśnie ta miłość mamy, taka bezwarunkowa mimo wszystko.
Ale w życiu bywa różnie.
No tak, ale my dążymy ku temu, co jest na górze, więc kierujemy się ideałami, by właśnie osiągnąć ten mistrzowski poziom. Jest trudno, jest ciężko, ale też nam nikt nie mówił, że będzie łatwo. Dlatego w 100% nikt nie przewidzi scenariusza, jaki nam zapisze życie. To powołanie do bycia mamą dodaje nam też sił do pokonywania trudności, dokonywania wyborów, które czasem nie są łatwe. Czasem wiadomo, że gdzieś praca, pieniądze, używki czy stres może to przyćmić nasze ideały, ale w każdym momencie mamy szansę, by odwrócić swój los i wejść na dobrą drogę.
To na sam koniec mam jeszcze dwa pytania. Co jest trudnego w byciu mamą?
O, <laughs> w zasadzie powiem Wam, że chyba wszystko. Każdy dzień przynosi w ogóle inne niespodzianki, inne oczekiwania. Ja w ogóle, odkąd zostałam mamą, to zaczęłam szanować każdą mamę. <laughs> Musimy pamiętać, że my dla dzieci jesteśmy ideałami. Bez względu na to, czy sobie wytoczymy własną drogę i wydaje nam się, kurczę, dzisiaj mogłam ten dzień inaczej poprowadzić, może nie powinnam krzyczeć, może powinnam pozwolić na to czy na tamto, ale w oczach dziecka zawsze jesteśmy najlepszymi. Choć mamy czasami ciężkie chwile, trudne dni, no to ta myśl, że właśnie nasze dzieci zawsze widzą nas w najlepszych superlatywach i nigdy nic złego na nas nie powiedzą, to gdzieś tam motywuje, ale tak naprawdę bycie mamą jest w każdej dziedzinie trudne, bo trzeba wszystko planować, trzeba być 24 godziny z dzieciątkiem, czy jesteśmy same zdrowe, chore, czy jesteśmy zmęczone, no dla dziecka nie ma. Mama jest na etacie cały czas, nie ma, że jest chora, nie ma, że ma wakacje, że chce odpocząć. I to jest chyba też takie trudne, że musimy się w pełni oddać, no ale to jest takie oddanie, tak jak wcześniej mówiliśmy, bezwarunkowe, nie oczekujące na nic, tylko dające z siebie 100% tego, co najpiękniejsze.
A co jest najpiękniejszego w pełnieniu tej roli?
Chyba wszystko to, o czym wcześniej powiedziałam, <laughs> czyli wszystkie te trudy, które ponosimy, potem zostają nam wynagrodzone jakimś jednym słowem znienacka: dziękuję mamusiu, kocham cię mamusiu. Czyli to wszystko jest taki paradoks. Z jednej strony jest to coś trudnego, obciążającego, a z drugiej strony coś pięknego, bo gdyby nie ta droga, nie te trudy, które ponosimy, macierzyństwo by tak nie cieszyło. Mimo że na co dzień się wydaje, że nikt tego nie widzi, nikt nie docenia, ale gdzieś tam pomału, pomału ziarenko kiełkuje i wydaje plon w najmniej oczekiwanym momencie. I chyba to jest najpiękniejsze.
To wszystko na dzisiaj. Dziękuję.
Dziękuję.